Kolejny punkt to jest możliwość wyboru.
Możliwość wyboru, tak?
Tak. I preferuję ograniczoną liczbę możliwości. To który to typ?
D. Preferuję ograniczoną liczbę możliwości.
Asia?
D.
I.
I? A ja mam D.
Asia?
Jeden albo to, albo to. No to jest I.
Masz jakieś swoje, Asia, zdanie?
A, to ostatni jest D.
Ja się na chwilę wyłączyłam. Możecie powtórzyć, który to jest?
Tak, ostatni jest D.
Mhm. Preferuję ograniczoną liczbę możliwości, to jest typ stały.
O.
Bo on w zbyt dużej ilości możliwości, propozycji zaczyna się gubić, nie czuje się bezpiecznie. I on nie potrafi wybrać. I to jest bardzo ważne, że typ stały potrzebuje wsparcia w podjęciu decyzji. Domaga się innych opcji, sam podejmuje decyzję. Jak myślicie, który to typ osobowości?
K.
Inne zdanie?
D.
D. Typ dominujący domaga się różnych opcji, takich, które będą dla niego odpowiednie i sam, bez niczyjej pomocy podejmuje decyzję. On nie potrzebuje
Ale tutaj jest jeszcze, chciałaby wybrać albo z dwóch możliwości, to nie D?
K, ponieważ K jak będzie wybierać z mniejszej ilości możliwości, zaraz powiem dlaczego, będzie łatwiej mu podjąć decyzję. Więc jeżeli jesteśmy już przy tym K, czyli chciałby wybierać z ograniczonej ilości możliwości, na przykład dwóch, dlaczego to jest to?
Aha.
Bo jeżeli rozmawiamy z K, to K ma tendencję do zadawania dodatkowych pytań. Skąd, po co, na co i dlaczego, a co jeszcze? Nie? By tam się mogło znaleźć. I wtedy warto zapytać taki typ osobowości, a jakich informacji potrzebuje, żeby podjąć dla siebie najlepszą decyzję. I wtedy K wam powie, czego potrzebuje.
Aha.
Więc jak wy będziecie mieć to, co potrzebuje i przygotowujecie mu propozycję w oparciu o te informacje, to im mniej jest tych propozycji dla niego, tym lepiej. Bo on też potrzebuje czuć się komfortowo. On też potrzebuje czuć się bezpiecznie i stabilnie. Nie? Pamiętajcie, że typ S i typ K to są typy, które są bardziej powściągliwe w podejmowaniu decyzji. I ostatnim elementem to jest pozytywnie reaguje na alternatywy.
Czyli będzie I.
I. No bo i typowi I, który jest wszędzie, jest bardzo elastyczny, co by się nie zadziało, on potrafi sobie poradzić z daną sytuacją.
Ok, Linka, zapraszam.
Dobrze, to możemy iść dalej. Teraz będziemy mieć działanie pod presją czasu.
Decyzji, działanie
Działanie pod presją czasu. I pierwszy typ mamy, zwiększa zaangażowanie, szybko wpada w gniew.
K.
<laughs> Tutaj jest jeden wyraz twarzy, mówi o wszystkim.
Karolina się jakoś tajemniczo. Czemu, Karolina, ty się uśmiechasz? Czy ty to znasz?
Znam
Czy to z doświadczenia?
doświadczenia. To może ja tu napisałam, że może nie tyle, bo ja nie tyle wpadam w gniew, co mnie jestem taka wkurzona, taka zirytowana.
Tak, to jest ta irytacja.
Bardziej.
Dlaczego w ogóle ktoś przychodzi do ciebie pewnie z pewnymi tematami, tak?
Gada tyle, a to trzeba krótko <laughs> i na temat.
Dobrze, czyli to wiemy, to jest oczywiste <laughs> dla większości tutaj. Niektórzy mają duże doświadczenia, czyli to jest D. Kolejna opcja.
Tak.
Mówi cichym tonem, budzi się w nim wewnętrzny niepokój.
Według mnie S.
S.
Brawo, świetnie, tak, to jest typ stały. Kolejny typ. Wydaje się być tolerancyjny i zrelaksowany, szybko staje się chaotyczny.
I.
Tak? I ostatni, sprawdza metody, nie dostrzega rzeczy oczywistych.
Krytyczny.
I to jest takie śledzenie różnych wątków, sprawdzanie, dowiadywanie się i właśnie dopiero wtedy podejmowanie działania. Dobrze, to możemy iść.
Podejmie jeszcze 3 dni myśli.
No bardzo często tak.
Żeby tylko to były 3 dni.
Tak, jeżeli już podejmie, to jeszcze rewizję robi.
Dobrą decyzję podjął.
Tak, czy aby na pewno. Dokładnie.
Okay.
Dobra, Ewa, to Ciebie zaproszę.
A następne to jest akceptacja zmian.
Decyzja zakupu, akceptacja.
Zmian. Mhm.
A, tu jest. Zmiany są.
Okay. No to idziemy. Pierwsza. Żąda planowania zmian, na początku odrzuca nowe. Jak myślicie, jaki to typ?
Dla mnie K.
K.
Dokładnie tak. On lubi jakieś takie sprawdzone metody, które już działają, no i po co je zmieniać, jak one działają, nie? Z reguły tutaj takie spostrzeżenia mam od swoich klientów. Jak coś działa, to po co tą strukturę zmieniać, nie? Także to takie moje spostrzeżenia. No dobrze. Uwielbia zmiany, potrzebuje różnorodności.
I.
Mhm.
Czyli gdzie te piórko płynie, a co to się tak echo zrobiło?
Uwielbiam. Szuka.
To, czy tylko u mnie tak jest?
Nie, u Ciebie?
Przed chwilą takie echo było. Dobrze. Uwielbia zmiany, potrzebuje różnorodności, czyli tak jak piórko pofrunie, to ono gdzieś tam sobie popłynie, nie? No.
Mhm, tak.
To też jest, poczekaj Ewunia, to też jest ważne dla Was w przypadku I, że on potrzebuje różnorodności, bo szybko się nudzi.
Okej.
Więc jak I dajecie jakieś zadania albo planujecie, przepraszam, pracujecie z nim w biznesach, albo są to osoby, które są waszymi koleżankami, kolegami z pracy, bądź coś razem robicie, to i trzeba, warto przynajmniej zapewnić różnorodność, bo jak on będzie miał wykonywać jedno działanie non-stop, to on po prostu zwariuje i wtedy wypalenie zawodowe albo rezygnacja z jakiegoś projektu, procesu jest gwarantowana w tym aspekcie, nie?
O tak.
Więc o to trzeba też mocno zadbać, żeby wykorzystywać talenty I.
I idziemy dalej.
Wiem, dlaczego poległam.
Nie miałaś różnorodności, tak?
Jak miksowałam i miksowałam, piekłam. Koniec.
Czuję ciebie, wiesz, Agata. Ja? Okay.
I to jest ważne, co Agata powiedziałaś, bo jeżeli jesteśmy mieszanką typów osobowości, a zazwyczaj jesteśmy i na przykład mamy dużo I, ale mamy też S, tak, czyli tą inicjatywę, a z drugiej strony stałość, to z jednej strony serce nam się wyrywa gdzieś, bo chcemy coś zrobić, bo już jesteśmy znudzeni, bo już nas to męczy, co robimy, tak jak na przykład w Twoim przypadku, a z drugiej strony ta stałość powoduje, że tu jest komfort, tu jest bezpieczeństwo, tu jest znane, ja wiem po co, na co i dlaczego, więc no czy robić, czy nie robić, sama Agata wiesz, jak długo podejmowałaś swoją decyzję też, nie? W temacie zmiany jakości życia. Tak.
Błyskawicznie.
Tak. Idziemy dalej, tak? Szuka wyzwań i innowacji. Jak myślicie?
T.
Dokładnie tak. No tu ambicje, wyzwania, realizacja maksymalnego potencjału jak najbardziej przy osobie dominującej, tak? Dobrze i jeszcze jedno, przywiązuje się do jednej formy biznesu, jednego pracodawcy, jednego dostawcy.
S. Ja mam S.
S, dokładnie, dokładnie. Znowu zobaczcie to bezpieczeństwo, tak? To już działa, no to po co to zmieniać? Z reguły ja mam dużo osób stałych w procesach tutaj pod kątem doradztwa. To jest dużo osób na przykład mówi mi, o ja jestem 13 lat tutaj w tej pracy, albo tu jestem 15 lat, tu jestem 20 lat, czyli oni gdzieś z reguły właśnie jeden pracodawca to jest takie typowe. Okej, mamy to.